Ja trenuję indywidualnie i tutaj tak naprawdę o, nie wiedziałam, w jakiej formie są dziewczyny. I bardzo poważnie podeszłam do wyścigu. Gratuluję dziewczynom, ale cieszę się ze swojej wygranej. Czuję się dość pewnie w kraju, ale to nie zmienia faktu, że bardzo poważnie traktuję na swoje rywalki i tutaj pracuję dużo z psychologiem, żeby każdy mój wyścig był taki, na jakim mnie stać. Tak, dokładnie dwa lata temu miałam operację e, kręgosłupa i tutaj teraz jest zdrowie bardzo dobre, bardzo dopisuję. Jesteśmy już wyleczeni, także nie ma żadnego śladu po naszej kontuzji, więc e, tylko trenujemy. Na pewno najważniejsze będą Mistrzostwa Polski, ponieważ one będą kwalifikacją do Igrzysk Olimpijskich. I Mistrzostwa Europy są dokładnie tydzień po Mistrzostwach Polski, więc prawdopodobnie pojadę już na formie tej z Mistrzostw Polski. Chciałabym obronić tytuł, ale nie jest to dla mnie najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby ten bieg był taktyczny i dobrze pojechany.